Już niebawem początek nowego roku szkolnego. I teraz należy zadać sobie pytanie, czy uczniowie, którzy pierwszego września ruszą do szkół, pójdą tam z podniesioną głową, czy też z obawami o oceny, które będą otrzymywać każdego dnia z kolejnych przedmiotów szkolnych. A co byście Państwo powiedzieli na to, gdyby w szkołach nie było ocen niedostatecznych? Tak wygląda właśnie to w szóstym Liceum Ogólnokształcącym w Lublinie, gdzie ocen niedostatecznych się nie wystawia. Dyrekcja tamtejszej placówki uważa, że wystawianie ocen niedostatecznych źle wpływa na uczniów, powodując u nich większy stres. Co ciekawe, ocen niedostatecznych nie wystawia się również w Tarnowie. Tak, tak. W pierwszym zespole szkół ogólnokształcących na lekcji języka niemieckiego zamiast standardowych ocen od jeden do sześciu wystawiana jest ocena opisowa. Nauczycielka, która właśnie taki sposób oceniania wybrała dla siebie i dla swoich uczniów, bardzo go zachwala i proponuje innym nauczycielom. A jakie jest Wasze zdanie na temat standardowych ocen w szkołach? Napiszcie.